Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was wakacyjnie bardzo serdecznie w tę kolejną niedzielę. Moi drodzy, dzisiaj zobaczcie, jesteśmy, można powiedzieć, w polu. Zobaczcie na te piękne kłosy, które tak pięknie już dojrzewają, niedługo żniwa. Ewangelia na dzisiejszą niedzielę właśnie związana jest ze wzrostem zboża. Pan Jezus, Pan Bóg wychodzi siać. Sieje dobre ziarno w naszych sercach. Tak jak każdy rolnik, który dba o swoje pole, sieje dobre ziarno. Jednak jak słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, przychodzi ten zły w nocy i zasiewa złe ziarno chwastu. I ten chwast zaczyna rosnąć razem z tymi dobrymi ziarnami. Dzisiaj o tym mówi Ewangelia, którą możecie przeczytać sobie przy tym umieszczonym filmiku. I Pan Jezus miał rację. Zobaczcie, że przy tym pięknym ziarnie, które wyda obfity plon i obfite owoce, rośnie również chwast, który tutaj możemy sobie w tym ziarnie zobaczyć. I patrzymy również na uczniów Pana Jezusa, którzy mówią, może trzeba wyrwać ten chwast. A Pan Jezus mówi, nie, nie, poczekajcie, bo kiedy zaczniecie wyrywać ten chwast, zaczniecie wyrywać również i te dobre ziarna, które przecież mają wydać piękne owoce. A więc co mamy zrobić? Czy mamy pozwolić, aby chwast, czyli grzech, rósł w naszym sercu? Czy mamy pozwolić na to, aby chwast również wzrastał z tym, co dobre? Zobaczcie, ile razy, moi drodzy, próbowaliśmy pokonać sami nasz grzech, naszą słabość. Ile razy próbowaliśmy zmienić nasze życie bez Pana Boga, ale sami. Ja sobie poradzę, ja sobie dam radę, ja powyrywam to, co jest niedobre w moim życiu. I ile też razy z tym, co było słabe, powyrywaliśmy to, co dobre. Co trzeba zrobić, aby zacząć walczyć z chwastem? Po pierwsze, trzeba oddać całe nasze życie, to uprawne pole, jakim jest nasze serce, oddać Panu Bogu. To On dobrze będzie wiedział, co z tym zrobić. To On będzie wiedział, kiedy zebrać ten owoc naszego życia. Ten dobry owoc zebrać, a ten zły spalić, wyrzucić, jak słyszymy w dzisiejszej Ewangelii. A więc, kiedy zaczynamy nasze życie zmieniać, chcemy Panu Bogu ofiarować to nasze życie, kiedy chcemy pozbyć się jakiegoś grzechu, słabości, musimy oddać całe nasze serce Panu Jezusowi, z dobrymi uczynkami, ale też z naszym chwastem, który trzeba usunąć. A więc ta niedziela dzisiejsza daje nam, moi drodzy, zadanie, abyśmy nie tylko Panu Jezusowi oddawali to, co dobre, a to, co złe, zostawiali sobie do poprawy, ale również byśmy potrafili Panu Jezusowi oddać to, co w nas jest słabe, by to On się tym zajął. Jezu, Ty się tym zajmij, to Ty przemieniaj moje serce, to Ty wyrywaj to, co w tym sercu jest słabe, to Ty dokonuj wzrostu tego pięknego ziarna wiary, który jest w naszych sercach, abyśmy później, kiedy nadejdzie czas spotkania z Jezusem, mogli się cieszyć pięknymi owocami, tak jak ci rolnicy, którzy tutaj mają to ziarno, będą się cieszyli z owoców tego zasiewu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.